Wiem, wiem, ujęcie jest nieostre, zrobiłem go celowo. Czy rozpoznajecie, co mamy na ekranie? Czy to jakiś stary kalkulator? A może jakaś kasa fiskalna albo sklepowa? No to wyostrzmy sobie. Otóż nic z tych rzeczy. Na naszym warsztacie znowu mamy sprzęt audio. Jest to amplituner i mimo swojego niezwykłego wyglądu, jak przystało na amplituner, ma on w środku stereofoniczny odbiornik radiowy ze wzmacniaczem. A nazywa się to Nytech CTA-252. Kiedy opowiadałem Wam niedawno o naprawie wzmacniacza Ion Obelisk 100, wspomniałem tam o krótkiej historii brytyjskiej firmy Nytech, produkującej sprzęt audio w latach 70. I nasz amplituner pochodzi z tamtego okresu, czyli z roku 1972 i wyprodukowała go właśnie firma Nytech. Było kilka odmian modelu CTA-252. Nasz model to pierwsza wersja, można go rozpoznać po czerwonej tej plakietce na froncie. Wersja ta również ma wejście na gniazdach DIN oraz wejście dla gramofonu. Tutaj nie ma opcji dla wkładki typu MC. Kolejna odmiana CTA-252 z literkami na końcu XD ma już taką srebrną naklejkę zamiast czerwonej oraz posiada dodatkowe wejście dla gramofonu właśnie dla wkładki MC z takimi wystającymi kabelkami i były też modyfikacje w układach końcówek mocy. I wreszcie był model CTA-252 XD2, który miał już nieco inny zasilacz w środku, trafo toroidalne oraz zwiększoną moc wyjściową wzmacniacza mocy i dodatkowa wersja MK2 tego modelu miała już zamiast głośnikowych gniazd DIN normalne zaciski, ale oczywiście to wszystko Wam pokażę później. My mamy pierwszą wersję 252 bez żadnych literek. Zobaczmy zatem, jak ona się prezentuje i jakie mamy w niej wyposażenie. Obejrzyjmy sobie z bliska nasz amplituner, jego niezwykły wygląd. No i rzeczywiście przypomina on nieco kalkulator czy jakąś kasę fiskalną, ale kiedy się mu bliżej przyjrzeć, no to mamy tutaj zwykłe funkcje. Tutaj mamy przycisk Power. Tu mamy dwa te szerokie przyciski, to jest włączanie gniazd głośnikowych. Tutaj mamy cztery przyciski do programowania czterech stacji na zakresie radiowym. No i piąty przycisk FM, czyli ten, którym możemy sobie tą główną jakby skalę zaprogramować. Dalej mamy przycisk automatycznej regulacji częstotliwości, przycisk do magnetofonu, pętli magnetofonowej, przycisk mono, dwa filtry high and low, tak jak to w starych sprzętach bywało, oraz przycisk kąt. Przypuszczam, że jest to przycisk typu loudness. Poniżej mamy dwa gniazda słuchawkowe, 6,3 mm jack i pięć suwaków. Pierwszy suwak to suwak balansu, trzy suwaki to suwaki barwy, ponieważ mamy tutaj bas wysokie oraz średnie, czyli jakby trójdzielną barwę dźwięku. No i suwak dla głośności. Poniżej mamy skalę główną radia oraz cztery dodatkowe takie potencjometry, czy też programatory do programowania tych czterech stacji które możemy sobie zapamiętać na zakresie radiowym. Jeśli chodzi o wskaźniki, to lewy wskaźnik to jest wskaźnik sygnału dla radia. Tutaj mamy wskaźnik tak zwanego zera, czyli kiedy wskazówka jest na środku, to znaczy, że mamy dobre dostrojenie. No i tutaj mamy właśnie skalę dla odbiornika radiowego. Kiedy przełączymy sobie na, która chyba nie działa z tego, co widzę w ogóle, przynajmniej na razie. Nie widzę, żeby skala działała, no ale to sobie zobaczymy później. Z tyłu naszego kalkulatora audio mamy aż 6 gniazd głośnikowych. Tutaj mamy dwa komplety, te, które się przełączało tutaj z przodu, oraz dwa dodatkowe gniazda opisane jako rear, czyli jako tył i taką gałeczkę. Przypuszczam, że jest to rozwiązanie rodem z Radmora, czy też rodem z Nytecha, ponieważ no, Nytech był wcześniej niż Radmor. Tutaj mamy gniazda antenowe dla zakresu FM, ponieważ to radio ma tylko zakres FM, czyli mamy tutaj gniazdo dla kabla o impedancji 300 ohmów, a tutaj mamy gniazdo koncentryczne 75 ohmów. No i gniazda wejściowe dla gramofonu i dla magnetofonu, również wykonane na gniazdach DIN. No i środek naszego urządzenia. Trochę się obawiałem, że kiedy go rozbiorę, to ono się rozpadnie, że ono się wszystko będzie trzymało na tej karoserii, ale okazało się, że nie, że jest tutaj rama, na której wszystko fajnie jest umieszczone. Czyli mamy tutaj na tej jakby przedniej konsoli mamy te suwaki nasze i przyciski. Również na tej płytce drukowanej, która tutaj na wierzchu się znajduje, mamy te 4, 5 właściwie programatorów i widać, że te 4 z nich są no, całkowicie się rozpadły, nie wiem dlaczego, ale to później będziemy sprawdzać. Na dodatkowej takiej fajnej ramce mamy 3 wskaźniki. Tutaj z tyłu, jak widzimy, jest duży transformator wraz z płytką zasilacza i z jednym kondensatorem dużym, co świadczy o tym, że mamy tutaj prawdopodobnie tylko jedno napięcie względem masy dodatnie. Tutaj są dwie płytki, prawdopodobnie są to końcówki mocy z takimi niewielkimi radiatorami. Tutaj jeszcze z boku mamy taką łączącą płytkę, ponieważ tam pod spodem jeszcze mamy dużą płytę, na której znajduje się prawdopodobnie cały tuner UKF-u. No i w zasadzie to wszystko. O, tutaj tą płytkę widać od spodu. Także wszystko jest dosyć fajnie zrobione na takich ramkach. Mam nadzieję, że to wszystko da się rozłączyć, bo czekają nas dosyć duże naprawy. A co jest zepsute w naszym amplitunerze? Otóż trudno powiedzieć, bo na razie po podpięciu do niego głośników wydobywają się z nich głośne trzaski, jakieś szumy. No w każdym razie zwykłego dźwięku tutaj jeszcze nie słyszałem, żeby słyszeć jakiś szum radiowy czy coś w tym stylu. Także na razie należałoby się zająć końcówkami mocy i doprowadzić je do takiego stanu, żebyśmy mogli stwierdzić, co jeszcze jest uszkodzone. No jak widzicie, są uszkodzone te Potencjometr od programatora, to na pewno. Nie widziałem, żeby działała ta skala tutaj, kiedy się kręciło nawet tym niby sprawnym potencjometrem głównym. Także być może również coś mamy zepsute albo w zasilaczu, albo w samym tunerze radiowym. Także roboty szykuje się dosyć sporo. Dostęp do tych wszystkich elementów, no wydaje mi się, że będzie taki dosyć znośny, aczkolwiek obawiam się, że trzeba będzie dużo kabli rozpinać. No i zobaczymy, co dalej. No, będę na bieżąco Was oczywiście informował. Ja zabieram się za rozbiórkę, a Wy posłuchajcie sobie o parametrach naszego amplitunera. Niestety nie udało mi się znaleźć parametrów dla naszego modelu, tego bez literek XD. Znalazłem parametry dla modelu właśnie XD, ale myślę, że są one podobne i mogę Wam je podać. Zacznijmy od sekcji wzmacniacza. Jego moc wynosi 2 razy 26 W na 8 ohmach, ale z tego co wiem, to moc naszego wzmacniacza, tego poprzedniego modelu, to 2 razy 20 W, też przy 8 ohmach. Jeśli chodzi o pasmo przenoszenia, to wynosi ono od 7 Hz do 33 kHz, tak trochę nietypowo, a zniekształcenia nieliniowe to 0,1%. Zniekształcenia intermodulacyjne wynoszą 0,25%, a stosunek sygnał-szum to 88 dB. Jeśli chodzi o sekcję tunera, to odbierane częstotliwości na zakresie FM, bo tutaj mamy tylko taki zakres, to od 87,15 do 104,7 MHz, taki dosyć nietypowy zakres. Czułość na zakresie mono wynosi 1 mikrowolt przy 26 dB stosunku sygnał-szum i zniekształcenia 0,5% przy mono, a przy odbiorze stereo czułość wynosi 3 mikrowolty, również przy stosunku sygnał-szum 26 dB i aż 70 mikrowoltów przy 45 dB. Natomiast zniekształcenia nieliniowe na zakresie stereo to również 0,5%, a separacja kanałów wynosi 40 dB. Jeśli chodzi o wymiary naszego amplitunera, to oczywiście są one nietypowe i wynoszą 208 na 120 na 340 mm. Jak widzicie, wyjąłem obie końcówki mocy. Nie było to zbyt trudne, bo na szczęście mamy tutaj tylko kilka przewodów, czyli wejście audio, wyjście na głośniki, zasilanie i masę, więc tych przewodów tu dosłownie jest kilka. No i widzimy, te końcówki są dosyć dziwnie, tak fajnie zrobione z jednej strony, z drugiej strony trochę trudno będzie to rozebrać, ponieważ tranzystory są tutaj od wewnątrz na tych dwóch bokach, także trzeba będzie wylutować tranzystory i wyciągnąć tą płytkę. No oczywiście przyjrzymy się wszystkim elementom na płytce, sprawdzimy przede wszystkim, czy tranzystory mocy są dobre, bo one są takie jakieś dziwne te tranzystory. Mam nadzieję, że nie są spalone, no jeśli nie, to będziemy zastępować jakimiś innymi, bo z tego co widzę, to raczej oryginalnych nie zdobędziemy. Oczywiście trzeba przyjrzeć się jak zwykle elektrolitom, zimnym lutom oraz tym podkówkom, które też lubią szwankować.
No i zobaczymy, co dalej, jeśli się uda nam uruchomić końcówki mocy. Jeszcze wcześniej oczywiście trzeba by było przyjrzeć się zasilaczowi, czy on produkuje prawidłowe napięcia. Tam chyba tych napięć jest dosłownie dwa, bo pierwsze napięcie to jest to główne dla końcówek mocy, a drugie jest stabilizowane, więc również prawdopodobnie wyjmiemy sobie tą płytkę zasilacza, już bez wylutowywania przewodów i sprawdzimy napięcia, jakie są. No i mam nadzieję, że uda się uruchomić wtedy końcówki mocy. Jeśli nam tutaj będzie wzmacniacz grał, to będzie ok. Jeśli nie, no to trzeba będzie się przyjrzeć z kolei preampowi, czyli przedwzmacniaczowi, tam gdzie mamy te suwaki. No cóż, no trzeba działać systematycznie i etapami. Pierwszy etap już za nami, czyli wymiana wszystkich elektrolitów na płytkach. Jak się okazało, tranzystory mocy są sprawne w obydwu kanałach. Jak widzicie, te tranzystory są takie dosyć dziwne, w dziwnych obudowach, niespotykanych raczej, ale na szczęście są sprawne, także nie musimy tutaj nic kombinować. Wymieniłem, jak widzicie, wszystkie elektrolity na płytce, również te tantalowe, czerwone, chociaż one są dobre chyba. Zaraz spróbujemy sobie pomierzyć te stare z ciekawości, zobaczymy, czy one były rzeczywiście trochę zużyte. Oczywiście nie ograniczyłem się tylko do wymiany elektrolitów. Sprawdziłem wszystkie tranzystory, wszystkie rezystory oraz diody i te podkówki też. No, wydaje się, że wszystko jest w porządku. Nie jest tutaj nic popalone, nie jest nic zniszczone. To mój telefon był. Spróbujemy to z powrotem złożyć i uruchomić. Zobaczymy, czy coś się zmieni. Oczywiście jeszcze wcześniej, tak jak mówiłem, sprawdzę sobie napięcia z zasilacza, czy nie są jakieś dziwne. No i spróbujemy to jeszcze raz uruchomić. Zobaczymy, czy końcówka mocy będzie działać, bo w ten sposób będziemy mogli się dowiedzieć, co dalej z naszym amplitunerem, jakie czynności są potrzebne, aby go przywrócić do pełnej sprawności. Pomierzyłem już elektrolity, no i okazało się, że niektóre są niestety w słabej kondycji. Te dwa są w miarę ok, chociaż one mają mieć 2200, a mają prawie 3000, więc też jest to trochę podejrzane, no ale powiedzmy, że jest ok. Te tutaj mają nieco zaniżone parametry pojemności i dosyć spory ESR, natomiast te tutaj w ogóle nie zostały zmierzone. Tester zasygnalizował mi, że mają upływność, a te mają bardzo wysoki ESR. Także dobrze zrobiliśmy, że wymieniliśmy te kondensatory. No i teraz warto by sprawdzić jeszcze napięcia z zasilacza, czy są prawidłowe. Sprawdźmy sobie napięcia z zasilacza. Najpierw sprawdzamy to główne napięcie, to plus 48. No i jak widzimy, wynosi ono ponad 50 V, a to dlatego, że no po prostu napięcie zasilania dzisiaj wynosi 230 V, a kiedy ten wzmacniacz był produkowany, no to wszystko było tutaj projektowane dla napięcia sieciowego 220 V, dlatego te 2 V więcej. Teraz sprawdzimy sobie napięcie po stabilizatorze. Ono powinno być zgodnie ze schematem, jak widzicie, powinno wynosić 28 V, Oczywiście w pewnych granicach. Sprawdźmy sobie najpierw na wejściu, jakie mamy napięcie stabilizatora. To jest 46,5, ponieważ tu po drodze jeszcze mamy rezystor. No i na wyjściu mamy 25,5 zamiast 28, ale to jest jeszcze w normie, ponieważ no, jest rozrzut elementów, być może zenerka jest trochę na inne napięcie. W każdym razie, jak widzicie, jest to bardzo stabilne napięcie, ono w ogóle się nie waha. No i jeszcze przy okazji możemy sobie przełączyć multimetr na zakres prądu przemiennego i sprawdzić znaną nam już metodą, jakie mamy tętnienia na wyjściu, ile tych miliwoltów tu będzie. No, widzimy, że są to pojedyncze miliwolty, także jakość tego napięcia jest bardzo dobra. Nie musimy wymieniać w ogóle elektrolitów prawdopodobnie. Przynajmniej na razie jest wszystko w porządku, przynajmniej w zasilaczu.
W przerwie pomiędzy czynnościami serwisowymi opiszmy sobie fragment konstrukcji naszego sprzętu, a będzie to końcówka mocy. Niestety jakość schematu jest słaba, poza tym nie jestem pewien, czy nie jest to schemat od modelu XD, ale na pewno jest bardzo podobny. Końcówka ta jest dosyć prosta i nieco przypomina końcówki mocy ze sprzętu Unitry, ale nie do końca. Mamy pojedyncze zasilanie plus 48 V, no u nas jest to 50 V ze względu na wyższe napięcie w sieci energetycznej. Zatem na wyjściu musi znajdować się kondensator o dużej pojemności na wyjściu głośnikowym. W tym przypadku jest to kondensator o pojemności 2200 mikrofaradów. Nie ma typowej pary różnicowej na wejściu, ale mamy za to źródło prądowe wspomagające wysterowanie górnego tranzystora sterującego TR-107. Mamy także klasyczny układ regulacji i stabilizacji prądu spoczynkowego na tranzystorze TR-104. W sumie końcóweczka prosta i charakterystyczna dla tamtego okresu, czyli początku lat 70. Podobne układowo końcówki widywałem w sprzęcie Bang & Olufsen z tamtych lat. U nas w tamtych latach no to dopiero planowano produkcję tranzystorowego sprzętu stereo z prawdziwego zdarzenia.
Postanowiłem również zająć się tym niedziałającym wskaźnikiem. Pamiętacie ten wskaźnik od skali, który w ogóle się nie wychylał. I odkryłem, że jest urwane tutaj wyprowadzenie z tej strony. Widzicie, że tu jest wyprowadzenie, a tutaj nie ma. No i na szczęście to tam dalej to wyprowadzenie jest, ta blaszka. Ja już sprawdzałem obwód omomierzem i sam ustrój działa, znaczy wskazówka się wychyla. Także mam nadzieję, że wystarczy tutaj dolutować jakiś kawałek przewodu. No i przykryć ten ustrój klapką, żeby się nam nie kurzyło do środka i mam nadzieję, że będzie ok. Nasz wskaźniczek, jak widzicie, od skali już działa. Pięknie reaguje na przestrajanie. No i dopiero teraz zauważyłem, że to radio ma zakres od 88 do 104 zamiast do 108. Nie wiem dlaczego.
Być może taki zakres UKF-u był w Wielkiej Brytanii, kiedy to radio było produkowane, lub to było produkowane, nie wiem, na jakiś inny rynek, być może nie na brytyjski. No w każdym razie mamy radio od 88 do 104 tylko. Niestety po zamontowaniu końcówek mocy okazuje się, że coś jeszcze jest nie tak, ponieważ no, nawet na zakresie radia widać, że to radio odbiera, ponieważ no, reaguje na wszystkie nastrojenie, na nawet sygnał stereo jest. Natomiast jak widać, coś ewidentnie jest nie tak, coś przerywa. Radio gra cicho, czasem gra dobrze, czasem gra cicho.
I Duch Święty.
O. I ewidentnie coś tutaj na tej płycie od preampu jest nie tak. I tym się trzeba zająć teraz, czyli trzeba ściągnąć tutaj tą płytę z suwakami. Być może same suwaki są uszkodzone, zobaczymy. No i nasza naprawa niestety potrwa nieco dłużej niż myślałem. Zobaczcie, jak pięknie się wszystko udało powyjmować. Tu masę rzeczy jest na złączach. Ta płytka od preampu, ta płytka od suwaku, nawet cała się da, jak widzicie, wyjąć, odłączyć. Jedyne, co trzyma te dwa elementy ze sobą, no to jest wyłącznik zasilania. Tu jest 230 V, trzeba uważać. No a oprócz tego, jak widzicie, wszystko udało się porozłączać. Do wszystkiego mamy dostęp. No i na początek proponuję zająć się tą płytką, bo tutaj jest też sporo elektrolitów i też trzeba by je przejrzeć, też pod kątem zimnych lutów, bo jak wiecie, czego się tu nie dotknie, to się zmienia. Potem zajmiemy się tą płytką z suwakami. Trzeba koniecznie sprawdzić, jaka jest kondycja tych suwaków. Czy to jest kwestia samych suwaków, czy też jakichś braku połączeń. No i na koniec jeszcze zajmiemy się samym radiem, chociaż wydaje mi się, że ono akurat dobrze działa, ale zajmiemy się oczywiście tymi rozwalonymi programatorami. Także roboty przede mną moc, no ale oczywiście dla Was to będzie tylko moment. Jak widzicie, postanowiłem zająć się tymi potencjometrami od programatora, które zupełnie się rozpadły. No i postanowiłem je wylutować po prostu i zająć się nimi osobno poza płytką już. No jak widać, one się składają z czterech lewych płytek, z czterech prawych. Są też takie kółeczka z wodzikami. One są, w środku są sprężyny i takie specjalne, takie węglowe wodziki, które tutaj poruszają się po tej bieżni. No, mam nadzieję, że mi się to uda poskładać wszystko, jakoś złożyć i posklejać i że będzie to działać, no bo inaczej nie będziemy mieli programatora w odbiorniku radiowym. Elektrolity na tej bocznej płytce już, jak widzicie, są wymienione. Jak się okazało, jest ich dosyć sporo.
Muszę Wam powiedzieć, że cały czas walczę z materią i w zasadzie niewiele się zmieniło, jeśli chodzi o te strzelania i te braki styków, że tak powiem, w lewym i prawym kanale. Oczywiście te wszystkie rzeczy typu wskaźnik, programatory udało mi się naprawić, natomiast cały czas, to znaczy w jednym kanale już jest ok, natomiast w drugim kanale są mocne trzaski i stuki. No i okazało się, że po prostu tutaj na tych złączach, nie wiem, czy to widać, spróbuję Wam zrobić zbliżenie. Tutaj na tych złączach, które po prostu łączą ze sobą te moduły całe, no są po prostu zimne luty. Jak widzicie, te piny się ruszają tutaj wszystkie. Większość tych pinów, ten pierwszy od góry widać, że się rusza. No i to powoduje, że każde dotknięcie modułu kończy się trzaskiem i brakiem połączeń, także trzeba to wszystko polutować jeszcze raz, porządnie. Wszystkie te styki, te gniazda i wtyki w jednej i drugiej strony. Także mam nadzieję, że po zlutowaniu tego wszystko wróci do normy. Odkryłem jeszcze jedną ciekawą, a właściwie straszną rzecz. Też dziwne, że nie zauważyłem tego wcześniej. Otóż w czasie sprawdzania tych wszystkich lutów zauważyłem, że przecież tutaj to złącze, które tutaj widzicie, to łączy tą płytkę razem z tym całym backplate'em. Ono tutaj po prostu dotyka częściowo do masy, czyli do tej ramki tutaj dookoła, ponieważ tu nie ma żadnej przerwy, żadnej izolacji, zatem no, koniecznie tu trzeba coś włożyć, jakiś izolator, żeby to oddzielić, żeby to się nie stykało, dlatego prawdopodobnie kiedy się dotykało suwaków, to raz to działało, raz nie. Wydaje mi się, że to jest dosyć gruby błąd konstrukcyjny tutaj. No chyba że ja coś źle zmontowałem, ale chyba na to nie wygląda. Wydaje się, że jest wszystko ok. Także spróbujemy coś z tym zrobić.
Jak widzicie, poskładałem już nasz amplituner, aby go wypróbować. No i okazało się, że po usunięciu tych uszkodzonych lutów oraz wszystkich połączeń nie ma teraz żadnych problemów z trzaskami. Wszystko działa płynnie. Ja tutaj coś puszczę, żeby wam pokazać. Barwa dźwięku działa. Działa kontur również. Niestety jest pewien problem. Problem jest z potencjometrem balansu, ponieważ kiedy się go ustawi na środek, no to nie gra jeden kanał albo przerywa. Uszkodzenie jest wewnątrz potencjometru, ja już to sprawdzałem, bo tutaj czyszczenie nic nie pomaga. Nie ma również zimnych lutów koło niego, więc musi być coś wewnątrz uszkodzone. Będę próbował to jeszcze naprawić, dostać się do środka, być może w ten sposób uda mi się go naprawić. Jeśli się nie uda zdobyć takiego również potencjometru innego, no to po uzgodnieniu z właścicielem można ewentualnie ostatecznie go zewrzeć, żeby kanały grały równo. Oprócz tego radio gra dosyć przyzwoicie, programatory też już działają. W sumie cały amplituner jest wyremontowany, oprócz tego właśnie felernego potencjometru. Jeśli chodzi o brzmienie naszego amplitunera, bo nie będę tutaj osobnego rozdziału robił tym razem, to muszę przyznać, że mimo jego prostej konstrukcji wzmacniacza, no gra to zupełnie przyjemnie i mimo, że ten amplituner jest już dosyć sędziwy, to no nie ma on takich przypadłości na przykład jak sprzęt Unitry, którego nie zawsze dało się, powiedzmy, słuchać z przyjemnością. I tutaj nawet po wciśnięciu przycisku loudness również ten dźwięk nie traci, nie psuje odsłuchu naszych ulubionych nagrań. Także mimo, tak jak mówię, prostej konstrukcji wzmacniacza, bardzo przyzwoicie to brzmi. Na koniec, jak zwykle, kilka słów podsumowania. Nytech CTA-252 to naprawdę niezwykły amplituner. No w zasadzie tylko niezwykły wzorniczo. Jego obudowa, jego wygląd zewnętrzny naprawdę odbiega od tego, do czego przyzwyczaili nas konstruktorzy sprzętu audio. Ale przy tym wszystkim trudno mu odmówić funkcjonalności, no bo ma wszystko to, co potrzeba. Natomiast jego budowa wewnętrzna nie jest już taka niezwykła, jest raczej typowa dla urządzeń audio z lat 70., a nawet powiedziałbym, że jak na ówczesne czasy jest to konstrukcja dosyć nowoczesna układowo. Jakość wykonania, jakość elementów użytych tutaj jest dobra, ale myślę, że nawet w latach 70. bywały sprzęty lepiej wykonane. Dzisiaj patrzymy na takie audio na pewno z ciekawością, a pewnie niektórzy z Was patrzą na niego nawet z pewnym politowaniem. Ja jednak powiem, że mimo kilku błędów konstrukcyjnych CTA-252 to solidny sprzęt, który przecież dotrwał do naszych czasów, no ponad 45 lat, w niezłej kondycji. Z drugiej strony wymagał też trochę serwisu, aby móc działać, no mam nadzieję, że przez kolejne wiele lat. Brzmienie naszego Nytecha okazało się całkiem przyzwoite, przyjemnie się tego słucha. Nie jest to oczywiście jakiś sprzęt ani brzmienie audiofilskie, ale trudno mu odmówić pewnego uroku. Na rynku wtórnym ciężko będzie znaleźć Wam ten akurat model. Już prędzej znajdziecie odmianę XD, czyli ten z tą plakietką srebrną. Ceny ich bywają naprawdę przeróżne, w zależności od kondycji technicznej danego egzemplarza. Zatem kiedy traficie kiedyś na ten lub podobny model amplitunera i akurat będziecie mieli na swoim biurku nieco miejsca, aby go tam postawić, no to polecam go ze względu na jego niezwykły wygląd oraz na niezły dźwięk. A jeśli traficie na zepsuty egzemplarz, to po tym odcinku już będziecie wiedzieli, jak go naprawić. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję Wam za jego obejrzenie. Jeśli się spodobał, dajcie łapę w górę. Ja, jak zwykle, bardzo serdecznie Was pozdrawiam i do następnego razu.